Pewnej niedzieli mieliśmy mszę po południu. Zwykle jest tak, że mamy mszę przed południem, ale akurat nie w tym dniu wypadło tak, że mieliśmy mszę po południu. I no nic, i jesteśmy w kaplicy, no i msza nie zaczyna się, nie zaczyna się, no i wszyscy czekamy i czekamy i tak nagle tak się czuje już takie po prostu zniecierpliwienie, no ale nic, byłyśmy w kaplicy wszystkie i czekamy na mszę i czekamy, czekamy i w końcu po godzinie czasu msza zaczyna się. Kiedy skończyła się Eucharystia, nagle przybliża się do mnie pewna osoba, którą widzę pierwszy raz w życiu i nagle mówi tak, jest niesamowite, wspaniale, to co przeżyłam jest czymś wyjątkowym. Okazało się, że ta osoba poznała nas na pewnej parafii i została zaproszona do naszego domu na niedzielne popołudnie. I przyjechała i nagle, kiedy weszła do domu, okazało się, że w tym momencie zaczynała się Eucharystia i ona była przepełniona ogromną wdzięcznością, bo mówi, bo nikt nie spodziewałam się, że nagle przyjadę tutaj i będę mogła uczestniczyć w Eucharystii. Na dodatek w tym dniu był dniem wyjątkowym, mieliśmy do świętowania rzeczy we wspólnocie, więc po mszy też był poczęstunek, więc ona się czuła tak ogromnie przyjęta, z taką ogromną miłością, nie? I była taka zaskoczona, że nie spodziewała się takiego przyjęcia. I była bardzo wdzięczna Panu Jezusowi za to wszystko, co jej przygotował. I mówi, wow, Pan Jezus przygotował mi mszę świętą, przygotował mi ten poczęstunek. I naprawdę była po prostu przeżywała to wszystko z ogromną radością. I opowiadam Ci tę historię, bo często jest tak, że w naszym życiu my musimy czekać, nie? I zdarza się tak, że Pan Jezus pozwala na to, że i czekamy, że wiele rzeczy nie wydarza się i Pan Jezus chce od nas, wymaga od nas cierpliwości i nas to kosztuje, nie? Że muszę czekać, nie rozumiem, dlaczego wydarzają się takie rzeczy w moim życiu i nie inne, nie rozumiem, dlaczego tak się to dzieje, ale chcę Ci powiedzieć, że Pan Jezus to wszystko ma skontrolowane, że z ubiegiem czasu, jeżeli my jesteśmy z cierpliwością, przyjmujemy to, co nam się zdarza, z biegiem czasu będziemy rozumieć, a już teraz wiem, dlaczego mi się to wydarzyło, a już teraz rozumiem, dlaczego musiałam czekać tyle, bo ja później zrozumiałam, już teraz rozumiem, dlaczego czekaliśmy godzinę czasu na mszę świętą, bo przecież Pan Jezus chciał, żeby ta osoba uczestniczyła w Eucharystii. I tak też jest w Twoim życiu. On jest tym, który to ma wszystko skontrolowane i wszystko kontroluje i Panu Bogu nic się nie umknie, nic mu się nie umknie. I On jest tym, który wie, jak rozwiązywać te problemy i wie, jak rozwiązywać to wszystko, co Cię spotyka.